Ta operacja, którą właśnie wykonuję, to waginoplastyka. Trzeba bardzo dużo umiejętności, wiedzy i doświadczenia mieć w tym, żeby bardzo estetycznie wykonać tę operację, tak aby w przyszłości to zadowolenie z estetyki, wyglądu i funkcji krocza było jak najlepsze. Mówię to dlatego, że zgłaszają się do mnie pacjentki, które przeszły operację w innych ośrodkach i mają bardzo duży problem. Głównie z estetyką i funkcjonalnością, bo te dwie rzeczy łączą się ze sobą. Najczęściej dotyczy to tak operacji, które wiążą się z wytworzeniem jelita, pochwy z jelita. W tej sytuacji możecie się do nas zgłaszać. Jestem w stanie pomóc, natomiast to wymaga większego nakładu czasu pracy, większej wiedzy i doświadczenia, aby móc jeszcze uratować sytuację, żeby te narządy, które ostatecznie zostały źle usunięte i jednocześnie też wytworzona pochwa, dalej służyły. Zapraszam takie pacjentki na konsultację do Timeless. Indywidualnie rozważymy każdy przypadek i zawsze w każdym przypadku jesteśmy w stanie pomóc. Zapraszam. No dobra, lecimy dalej. Nożyczki.